Ostatnia kobieta w ogóle zwariowała i <laughs> zamówiła sobie z AliExpress aż całe 24 paczki. Patrzcie na to. To po prostu już jakiś shopoholizm, chociaż jestem zwolenniczką minimalizmu, ale jakoś ostatnio tak się wydarzyło, że zamawiałam tyle rzeczy i teraz dostałam paczkę i nawet nie mogę domyślać się, co tam może być. No jak, domyślam się, chyba tam odzież, ale co konkretnie nie wiem, bo zamawiałam dużo rzeczy. Zobaczymy, co tam w środku. Aha, tam jest kilka paczek. <laughs> Patrzcie na to! Paczka z paczkami. No, fajnie powiem. Co to jest? Jakieś narkotyki? Kurde, jakbym miałam jakiś ten, jak na gwiazdkę dostałam. Tak, zacznę od najmniejszej. Kim będzie? Uuu. Tak szybko to dotarło? Ale czemu jeden? Przecież zamawiałam dwa. Dobra, trzeba od razu to... Dobrze, że nagrywam, bo jeżeli będą jakieś braki, to będę mogła otworzyć dyskusję. Czyli to taki łańcuszek. O, zamawiałam od jednego sprzedawcy dwa takie, a dostałam jeden. I jestem ciekawa, dlaczego jeden. Dobra, co tu jest? Aha. To dostałam majtki. Dobra, nie będę wam pokazywać majtek. Zostawię po prostu link w podpowiedziach, jeżeli zachcecie. To możecie zobaczyć, jakie majtki zamówiłam. Boję się otwierać, żeby nie ten, otworzyć, żeby nie uszkodzić nic, nie? Bo to łatwo obciąć. O, to takie skarpetki! Jak widzicie, nic takiego nie zamówiłam, jakichś bzdur. Czyli skarpetki, majtki to takie rzeczy, które są potrzebne. Patrzcie, jakie fajne te skarpetki z takimi serduszkami. O, widzicie? Takie fajne. Na pierwszy rzut oka bardzo fajne. I tu takie kolory. Mi się wydaje, że teraz takie trendy. Fajnie, fajnie. Nie śmierdzi, nie śmierdzi. To jest też bardzo ważne. Kiedyś dostałam paczkę taką śmierdzącą z Chin, że nie dało się wytrzymać. Opa.
A to dostałam strój kąpelowy. Ja już myślami jadę nad morze. Tak. A teraz zastanawiam się, czy to ten kolor dostałam, który zamówiłam. Bo coś mam takie wrażenie, że nie ten, czyli to taki musi być fajny.
Kolor mi przysłali ten, który zamawiałam. W ogóle mogę polecić ten strój kąpielowy, bo jest naprawdę wykonany bardzo jakościowo, a cena go w ogóle moim zdaniem jest bardzo niska.
Co tu jest? Ja się jaram. Ale trochę dostałam tych paczek, nie? To jest ten top. Ja myślałam, że on bardziej sztywniejszy będzie. Takie opinie były, że taki fajny, a tak naprawdę moim zdaniem jakiś nie bardzo fajny. Tak szybko się kończą te... O, jeszcze mała jest. Tak, a to jest coś, to jest też jeszcze jakiś łańcuszek. <laughs> Baba zwariowała po prostu. To jest bransoletka na nogę. Na nogę, tylko że miało być chyba dwa tak razem, a okazuje się, że to dwa różne. Widzicie takie? Domyślam się, co to jest. Kurde, jakby to przyjechało tydzień wcześniej, to by się przydało. A teraz, kiedy już plus 15, to ja nie wiem, chyba będę już nosiła to za rok dopiero. Chyba że jeszcze będzie zima. I takie spodnie ciepłe. Chociaż wiosną te spodnie też da się nosić. Tak, muszę to chyba przymierzyć i fajnie wam też wszystko pokazać.
Ostatnio Chiny przyjemnie zaskakują. Za odnośnie niewielką cenę można kupić naprawdę fajne, jakościowe rzeczy. I ten kostium jest takim przykładem. Jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Jedynie co żałuję, że kupiłam go tak późno, już na koniec sezonu zimowego i nie wiem, czy zdążę jeszcze go ponosić w tej zimie. Jak ktoś pisał w komentarzach, rubryka Gotuj z Lilią. Dzisiaj proponuję przygotować plow. Chociaż plow nie jest tradycyjnym ukraińskim daniem, ale te danie jest bardzo popularne u mnie w domu i postanowiłam, dlaczego nie pokazać. Na początku kroję marchewkę w pasemki. Dalej będziemy potrzebowali również cebulę. Ilość składników nie mogę powiedzieć dokładną, bo to jest taka tradycyjna kuchnia i nie wiem, ja wzięłam półtorej marchewki takie wielkie i półtorej cebuli. Prawdziwy plow nie gotuję z wieprzowiny, bo te danie pochodzi z krajów musulmańskich, a jak wiecie, Tam nie jedzą wieprzowiny. Wzięłam żeberka wieprzowe i do żeberek wieprzowych dodam jeszcze gulaszu z szynki albo z łopatki, już nie pamiętam, z czego to miałam gulasz. W dość dużej ilości oleju roślinnego podsmażamy mięso. Dla przygotowania plowu najlepiej wykorzystywać żeliwną patelnię wok. Niestety u mnie tylko ceramiczna. W międzyczasie przepłukuję ryż, żeby wypłukać zbędną skorpię. Na mięsie już mamy złotą skórkę, a to znaczy, że możemy dodawać cebulę. Cebula się zrobiła przeźroczysta. Czas na marchewkę. Dalej dodajemy obrane ząbki czosnku z jednej główki. Rodzynki nietypowe rozwiązanie dla tego dania. Czasami można spotkać plow bez rodzynek, czasami z rodzynkami. Ja lubię z rodzynkami, dlatego dodaję dwie garście rodzynek. Przyprawiam papryką bardziej dla koloru, aniż dla smaku. Za papryką idzie suchy czosnek i na koniec kminek. Tradycyjna przyprawa do tego dania to zira, ale ja nie wiem na przykład, czy jest ona w Polsce i w ogóle mi się wydaje, że kminek to jest zira, ale nie jestem pewna. No, jeśli nie macie ziry, to możecie dodać kminek, mi smakuje z kminkiem, albo możecie w ogóle nie dodawać kminku, jeżeli go nie lubicie. Trochę pieprzu mielonego i zalewamy wszystko wodą. Ja zalewam wrzątkiem, żeby szybciej wszystko się ugotowało. Solimy tak, by było troszeczkę mocniej słone niż potrzebne, bo ryż już nie będziemy solić. Zostawiamy dusić się około 20 minut. Na ten garnek wzięłam około 600-700 gramów ryżu. Równomiernie wyrównujemy ryż po patelni. Dalej zalewamy wszystko wodą tak, by woda była na 2 cm wyżej od ryżu. Zostawiam gotować się ryż bez przykrywki. Naszym celem jest wyparzyć wszystką wodę. Żeby wodzie było łatwiej wyparzyć się, robimy takie dziurki łyżeczką w ryżu. W garnku już prawie suchy, został się tylko tłuszcz i olej. A to znaczy, że czas zdjąć plow z ognia. Wlewamy ryż w taką górkę, przykrywamy przykrywką i zostawiamy jeszcze na 20 minut. Nie zapomnijcie zdjąć z gorącej płyty kuchennej. Po 20 minutach plow jest gotowy. Smacznego!
Dostałam nowe zlecenie na stworzenie loga. Dziewczyna robi takie piękne, fajne, miłe laleczki. No i teraz już zacznę pracować. Mam kilka tu pomysłów, ale nie jestem pewna. Najpierw muszę narysować tą lalkę. Skończyłam już pracę nad logo. Mam nadzieję, że klientce się spodoba. No ale jak coś, to będę robić jeszcze poprawki. To jest normalne, kiedy tworzysz logo. Nie da się, no rzadko kiedy da się dogadać się na 100%, jaki musi być końcowy rezultat, ale myślę, że nie będzie dużo <laughs> poprawek. Coś klientce bardzo spodobało się, jedynie mała poprawka, tu trzeba ręce dorysować. Pokażę. I troszeczkę dodać takich blików, nie wiem. A tak wszystko gra i ja się cieszę, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, kiedy klienci są zadowoleni z mojej pracy. Ja tak wyglądam, właśnie możecie zobaczyć, jak ja na codziennie wyglądam <laughs> w domu.